Czy wiesz, że już wkrótce w życie wejdą zupełnie nowe zasady dotyczące emerytur i rent inwalidzkich? Karol Nawrocki, nowy prezes ZUS, zapowiada rewolucyjne zmiany, które mogą całkowicie odmienić Twoje świadczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ale co dokładnie się zmieni? Jakie prawa i kwoty będą obowiązywać? I czy rzeczywiście można mówić o sprawiedliwej waloryzacji, na którą wszyscy czekamy? Jeśli chcesz poznać konkretne informacje, a nie tylko plotki, to ten film jest dla Ciebie. Nazywam się Mickiewicz i dziś opowiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o planowanych zmianach, które dotyczą każdego seniora i osoby pobierającej rentę inwalidzką. Będę mówił jasno i szczegółowo, bo wiem, że czeka na to wiele osób. Ale uwaga! Jeśli obejrzysz tylko połowę tego filmu lub go pominiesz w połowie, nie zrozumiesz w pełni tych ważnych informacji, które mogą wpłynąć na Twoje życie. Dlatego zostań ze mną do końca, bo każde zdanie ma znaczenie. Czy wiesz, że rząd wprowadza nowy wskaźnik waloryzacji emerytur i rent na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, który według Karola Nawrockiego ma być sprawiedliwy i odpowiadać na potrzeby seniorów? Co to oznacza dla Twojej emerytury? Czy kwoty wzrosną tak, jak wszyscy tego oczekują? I co z rentami inwalidzkimi, czy one również zostaną podniesione, a może czekają nas dodatkowe zmiany w ich wypłacie? Na pewno słyszałeś o prezydenckiej emeryturze, ale czy wiesz, ile ona dokładnie wynosi i kto może na nią liczyć? Karol Nawrocki wprowadza nowe zasady, które mogą zmienić zasady jej przyznawania lub wysokość. To bardzo ważna informacja dla osób, które już pobierają takie świadczenie lub planują się o nie ubiegać. Wiem, że zmiany dotyczące emerytur często budzą wiele pytań i wątpliwości. Dlatego w tym materiale odpowiem na kluczowe pytania, jakie dokładnie są nowe zasady waloryzacji? Jak to wpłynie na Twoją rentę inwalidzką? Co zrobić, aby nie stracić na nowych regulacjach? I czy te zmiany to faktycznie lepsze warunki, czy może ukryte pułapki? Nie odkładaj tego na później, obejrzyj cały film, bo szczegóły są kluczowe i tylko pełne zrozumienie pozwoli Ci podjąć świadome decyzje dotyczące Twojej przyszłości finansowej. Ja, Mickiewicz, przeprowadzę Cię przez każdy punkt z tych zmian krok po kroku, tak abyś dokładnie wiedział, czego możesz się spodziewać i jak się przygotować. Na koniec przygotowałem też kilka praktycznych porad, które pomogą Ci wykorzystać nowe zasady na swoją korzyść. Zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnych ważnych informacji, które będą się pojawiać na bieżąco. Pamiętaj, ta waloryzacja i nowe zasady rent inwalidzkich mogą znacząco poprawić Twoją sytuację, ale tylko wtedy, gdy dokładnie znasz swoje prawa i obowiązki. Zatem zostań ze mną do końca, bo jak pominiesz ten film lub obejrzysz go tylko częściowo, wiele ważnych szczegółów może Ci umknąć. To, co wydarzyło się ostatnio w kwestii emerytur i rent inwalidzkich, jest naprawdę przełomowe. Karol Nawrocki, nowy prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, zapowiedział zmiany, które mogą wpłynąć na życie milionów Polaków. To nie są zwykłe korekty, mówimy o całkowicie nowych zasadach waloryzacji i systemie wypłat świadczeń, które mają być bardziej sprawiedliwe i dostosowane do realiów dzisiejszej gospodarki. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak rząd oblicza podwyżki emerytur?
Czy zastanawiałeś się, czy twoja renta inwalidzka pozostanie na obecnym poziomie, czy może ulegnie zmianie? Odpowiedzi na te pytania wcale nie są proste, ale ja, Mickiewicz, przeprowadzę cię przez ten proces krok po kroku. Nowe przepisy, które zaczną obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wynikają z najnowszego rozporządzenia Rady Ministrów, które dokładnie określa wysokość wskaźnika waloryzacji emerytur i rent. Waloryzacja, czyli podwyżka świadczeń, jest niezbędna, by nie traciły one na wartości z powodu inflacji i rosnących cen. To właśnie dzięki waloryzacji emeryci i renciści mogą utrzymać siłę nabywczą swoich pieniędzy. Jednak nie zawsze waloryzacja jest taką samą podwyżką dla wszystkich. Właśnie tutaj wchodzą nowe zasady, które Karol Nawrocki chce wprowadzić. Według zapowiedzi, nowe reguły mają wyrównać szanse i sprawić, że podwyżki będą bardziej dostosowane do faktycznych potrzeb osób starszych i niepełnosprawnych. Już teraz mówi się o tak zwanej sprawiedliwej waloryzacji. Co to dokładnie oznacza? Oznacza to, że osoby z niższymi świadczeniami mają otrzymać większy procentowy wzrost, co pozwoli im lepiej radzić sobie z rosnącymi kosztami życia. To bardzo ważna zmiana, ponieważ przez lata system był krytykowany za to, że bogatsi emeryci dostawali większe kwoty podwyżek w złotówkach, a osoby z mniejszymi świadczeniami niewiele lub prawie nic. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej, jak będzie wyglądała waloryzacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Na podstawie rozporządzenia wskaźnik waloryzacji ustalono na poziomie, który ma zabezpieczyć emerytów przed skutkami inflacji. Oznacza to, że każda emerytura i renta zostanie podniesiona, ale w różnej skali, wszystko zależy od wysokości Twojego świadczenia. Osoby, które mają najniższe emerytury, mogą spodziewać się podwyżek sięgających nawet kilku procent więcej niż osoby z wyższymi świadczeniami. To właśnie dlatego nazywamy tę zmianę sprawiedliwą. Jeśli chodzi o renty inwalidzkie, zmiany są równie istotne. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że renta inwalidzka to nie tylko świadczenie, które zabezpiecza osoby niezdolne do pracy, ale również wsparcie, które powinno pozwolić na godne życie. Karol Nawrocki podkreśla, że renty również będą waloryzowane według nowego, bardziej sprawiedliwego wskaźnika. W praktyce oznacza to, że osoby z niepełnosprawnością nie będą już pomijane przy podwyżkach, a ich sytuacja materialna powinna się poprawić. Co ważne, prezes ZUS zapowiada także zmiany dotyczące tak zwanej prezydenckiej emerytury. To specjalny rodzaj świadczenia, który otrzymują osoby, które pełniły ważne funkcje państwowe. Warto wiedzieć, ile obecnie wynosi ta emerytura i czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku również ulegnie zmianie. Nowe przepisy mogą przewidywać albo podwyższenie kwoty, albo zmiany w zasadach jej przyznawania. To oznacza, że jeśli jesteś lub znasz kogoś, kto korzysta z prezydenckiej emerytury, powinieneś koniecznie poznać szczegóły nowych regulacji. Nie możemy też zapomnieć o dodatkach, które towarzyszą emeryturom i rentom, takich jak dodatek pielęgnacyjny czy dodatek dla sierot zupełnych. Te kwoty również podlegają waloryzacji, a według najnowszego komunikatu prezesa ZUS z lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku ich wysokość zostanie podniesiona. To bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy liczą na dodatkowe wsparcie w trudnych warunkach życia.
Możliwe, że zastanawiasz się, czy wszystkie te zmiany będą dotyczyć także osób, które dopiero planują przejść na emeryturę lub ubiegać się o rentę. Odpowiedź brzmi: tak. Nowe zasady będą obowiązywać wszystkich, którzy będą ubiegać się o świadczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku lub później. Dlatego warto dobrze przygotować się do tego procesu, aby maksymalnie skorzystać z nowych regulacji, uniknąć niepotrzebnych problemów. Podsumowując, zmiany zapowiadane przez Karola Nawrockiego to nie tylko suche przepisy, to realne szanse na poprawę sytuacji finansowej milionów Polaków. Warto śledzić dokładnie, co dzieje się w ZUS i jakie decyzje podejmują rządzący. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj mój kanał i oglądaj kolejne materiały, bo już niebawem przygotuję szczegółowe omówienie każdego punktu tych zmian wraz z praktycznymi wskazówkami, jak z nich skorzystać. Nie zostawiaj tej informacji dla siebie, podziel się nią z rodziną i znajomymi, bo im więcej osób będzie świadomych tych zmian, tym lepiej będą mogli się na nie przygotować. Pamiętaj, że tylko pełne zrozumienie pozwoli Ci wykorzystać szanse, jakie niesie nowa waloryzacja i zmiany w rentach inwalidzkich. Teraz, gdy znasz podstawowe fakty, zapraszam do dalszej części filmu, gdzie omówię szczegółowo, jak obliczana jest waloryzacja, jakie będą konkretne kwoty i co zrobić, jeśli Twoja emerytura lub renta jest poniżej średniej krajowej. To niezwykle ważne informacje, które mogą wpłynąć na Twoje finanse już od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale to nie wszystko, ważną zmianą jest również podejście do rent inwalidzkich. Do tej pory renty były waloryzowane podobnie jak emerytury, jednak osoby niepełnosprawne często borykały się z dodatkowymi trudnościami finansowymi, ponieważ ich potrzeby były znacznie większe. Karol Nawrocki chce, by renta inwalidzka stała się naprawdę pomocą dostosowaną do realiów życia osób niepełnosprawnych. W praktyce może to oznaczać, że podwyżki dla osób z rentami inwalidzkimi będą wyższe niż dotychczas, co pozwoli na pokrycie kosztów leczenia, rehabilitacji czy specjalistycznego sprzętu. Czy zastanawiałeś się, jak wpłynie to na Twoją codzienność? Więcej pieniędzy w portfelu to większa możliwość zabezpieczenia podstawowych potrzeb leków, jedzenia, opłat za mieszkanie. A w czasach rosnącej inflacji to bardzo ważne, by mieć pewność, że świadczenia nie będą tracić na wartości. W kolejnych częściach filmu pokażę Ci dokładne kwoty oraz przykład, jak będzie wyglądać Twoja emerytura lub renta po waloryzacji. Warto także zwrócić uwagę na dodatkowe świadczenia, takie jak dodatek pielęgnacyjny czy dodatek dla sierot zupełnych. To często pomijane elementy, ale niezwykle ważne dla wielu rodzin. Nowe przepisy przewidują ich podwyższenie, co może realnie poprawić komfort życia osób wymagających stałej opieki. Jeśli jesteś w takiej sytuacji lub znasz kogoś, kto pobiera te dodatki, koniecznie zostań ze mną do końca, omówię szczegółowo, jak będą one wyglądać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i jakie dokumenty warto przygotować, by bez problemu otrzymać podwyżkę. Pamiętaj, że tylko pełne zrozumienie tych zmian pozwoli Ci w pełni wykorzystać nadchodzące możliwości. Jeśli opuścisz środek filmu lub obejrzysz go tylko częściowo, możesz przegapić ważne informacje, które dotyczą właśnie Ciebie. Dlatego zostań ze mną do końca, a na końcu przygotowałem dla Ciebie także praktyczne porady, jak złożyć wniosek o waloryzację, na co zwrócić uwagę i gdzie szukać pomocy, jeśli pojawią się jakiekolwiek problemy.
Nie pozwól, aby nowe przepisy Cię zaskoczyły, zrozum je już dziś, by od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku cieszyć się pełnią swoich praw i wyższymi świadczeniami. W kolejnych segmentach dowiesz się także o tym, jakie zmiany wprowadza prezydencka emerytura, która dotyczy niewielkiej, ale bardzo ważnej grupy osób, które zasłużyły na specjalne wyróżnienie państwa. Sprawdzimy też, co nowego zaplanowano dla młodszych pokoleń, które niedługo przejdą na emeryturę lub będą ubiegać się o rentę. Jeśli chcesz otrzymywać takie informacje na bieżąco i być pewnym, że nic cię nie ominie, subskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu będziesz zawsze na bieżąco z najważniejszymi zmianami, które dotyczą seniorów i osób korzystających ze świadczeń ZUS. Twoja przyszłość finansowa jest ważna, dlatego warto śledzić te zmiany razem ze mną Mickiewiczem.